A ta pani, z którą za chwileczkę będę rozmawiać, to Olena Kaszuba. To ja w takim razie muszę znów zrobić błyskawicznie sztuczkę po to, żeby uciec stąd i żeby być już tutaj, a resztą zajmie się Daniel Odroniec, aż zagwizdało. No ale tak to czasami jest, kiedy zaczyna sprzęgać. Zamienimy się z Danielem, ponieważ Olena, tak jak powiedziałem, to jest gość Ameryki po polsku, ale to jest też osoba, która będzie nam pokazywać tutaj prawdziwe cuda. Te cuda to jest chleb. Trochę nam to pasuje do poprzedniego tematu, bo jest taka piosenka mało nas, mało nas do pieczenia chleba. A, a, a tutaj tych chlebów rzeczywiście jest sporo, ale i tak nie zabrałaś ze sobą wszystkich, bo masz ich zdecydowanie więcej.
Tak, e, maksymalna moja ilość chlebowa to jest tego typu chlebki dziesięć, plus jeszcze ze cztery albo sześć żytnich chlebków, które mogę wyprodukować w ciągu jednego dnia. Bardzo się cieszę za zaproszenie e, do takiego programu. W ogóle czuję się jak gwiazda filmowa trochę, słuchajcie, bo mnie cały czas ktoś o coś prosi właśnie w związku z chlebkami, więc bardzo mi miło i przyjemnie. I bardzo się cieszę z tego, że to rzemiosło e, nadal kwitnie i że jednak jest bardzo dużo ludzi i piekarzy w Ameryce, słuchajcie, którzy pieką prawdziwy, autentyczny chleb. To jest chlebek na zakwasie. Te chlebki są wszystkie pszenno-żytnio, pszenno-żytnio-grahamowe. Ten jest pusty, a te dwa są z ziarnami, ze słonecznikiem, siemieniem lnianym oraz z pestkami dyni dla lepszego trawienia.
Co to znaczy chleb pusty? To znaczy, że ma skórka bez miąższu?
Nie, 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 absolutnie. Ma oczywiście miąższ, ma piękny miąższ. Jeden z chlebków możemy przekroić, żeby pokazać. Ten chlebek tutaj przyniosłam właśnie specjalnie dla Was. Jest z dedykacją, z karteczką. Tak wydaję chlebki swoim klientom. Z opisem domowym, ręcznym. Ten chlebek po prostu nie ma w środku żadnych dodatków, żadnego kmienku, maku i tak dalej. Po prostu to jest zwykły wiejski chlebek, tradycyjny, bez niczego. Ja mówię na to pusty.
Dużo masz zamówień na takie chleby?
Muszę się przyznać, że całkiem sporo. Nie spodziewałam się tego, że w ogóle będzie takie zainteresowanie chlebami w czasach dwudziestego pierwszego wieku, gdzie chleb i wszystkie wyroby chlebowe tak naprawdę można kupić łatwą drogą, prawda, w sklepie bądź gdziekolwiek, są piekarnie i tak dalej. W różnych miejscach jest to dostępne, a tutaj taki hit właśnie mama piecząca chleby w domu i absolutnie to się sprawdza. Jest to moje hobby, ale no przeradza się powoli w biznes.
No może to jest kwestia zaufania, bo niektórym miejscom, bardzo często bez powodu, nie jesteśmy w stanie zaufać, szczególnie kiedy mamy taką produkcję masową. Tutaj jednak mówimy o czymś bardzo indywidualnym, bo każdy może przyjść do ciebie i powiedzieć, że albo chce pusty, albo chce półpełny, albo chce ten bardziej pełny, czyli w zależności od tego, co mu tam do niego dosypiesz, co ktoś będzie chciał.
Tak, jestem w stanie wyprodukować różne rodzaje, różne smaki. Mogą być chlebki z cebulką, z makiem, z czosnkiem prażonym. Po prostu jest taka masa i różnorodność tego, że tak naprawdę każdy chleb jest inny i każdy chleb jest przeznaczeń-, z przeznaczeniem dla konkretnego klienta. Nie ma dwóch takich samych bochenków.
E, I po prostu każdy jest po prostu w jakiś sposób wyjątkowy. Ja wkładam to serce i gdzie można później zobaczyć, prawda, jak ludzie wysyłają mi zdjęcia, bądź jak, przekro- jak przekroją swój pierwszy chlebek ode mnie, to są zachwyceni, zachwyceni, zafascynowani, zawsze mi wysyłają właśnie jakieś zdjęcia, że wow, ale nie spodziewaliśmy się tego, że to jest takie dobre, że to jest takie fantastyczne. Chlebki są puszyste w środku, nie mają żadnych konserwantów, piekę tradycyjnie, czyli na zakwasie, mące i soli w zasadzie, no plus ziarna, jeżeli ktoś sobie tego życzy.
To troszkę cię zaskoczę, ponieważ ja też w domu piekłem chleb, korzystając z maszynki. Pamiętam, jak maszynkę otrzymałem od mojego serdecznego kolegi, który powiedział, chcesz to weź. Ja też kiedyś od kogoś wziąłem i tak leży u mnie już dwa lata. Zrobiłem trzy chleby, gwarantuję ci, że może w porywach zrobisz cztery. Skończyło się na trzech i nikomu nie chciało się po prostu w domu tego robić. Czyli no, z jednej strony jest to możliwość zarobku, ale to musi być też ogromna pasja, jeżeli komuś się chce. Rozumiem też, że troszeczkę inaczej się te chleby robi, aniżeli w maszynce.
Tak, absolutnie inaczej się robi te chleby, ponieważ te chleby to jest stara, te, znaczy stara, nie wiem czy aż tak bardzo stara, ale to jest technologia składania chlebu, wyciągnięcia ciasta, gdzie gluten się rozkłada w odpowiedni sposób. Najpierw się miesza wodę z mąką, później się dodaje zakwas, e, później się dodaje sól, a później się ciągnie chleby, właśnie laminuje się na blacie, czyli rozkładamy na oleju bądź wodzie, rozciągamy ciasto maksymalnie cienko, jak to jest możliwe i w tym momencie już wchodzą ziarna, bądź po prostu laminacja to jest taki proces, który napowietrza nam chlebek. Można ją wykonywać dwa razy, można jeden raz, w zależności od umiejętności piekarza. Można też ten proces pominąć. Jak byłam niewprawionym piekarzem, to nie robiłam tego, ponieważ dla mnie w ogóle gluten sprawiał problem i musiałam się tego wszystkiego nauczyć, ale jak widać, nawet osoba taka jak ja, która absolutnie nie miała styczności z chlebem i z pieczeniem nigdy wcześniej, nauczyła się i to są efekty mojej pracy.
Czyli rozumiem, że nie jesteś po żadnej szkole gastronomicznej.
Nie, nie, nie.
Piekarz, ciastkarz i tak dalej. Kiedy rozmawialiśmy przed programem, kiedy rozmawialiśmy o twoim przyjściu, mówiłaś, że zabierzesz ze sobą te serwetki. Są jakieś specjalne serwetki?
Tak, kilka gadżetów. Słuchajcie, zabrałam kilka gadżetów. To jest może nic specjalnego, to jest zwykła ściereczka lniana, absolutnie ekologiczna. Są, są dostępne w Ikei, słuchajcie, wyprodukowane są chyba w Kazachstanie albo w Rosji. E, także bardzo dobra jakość i te ściereczki służą mi do tego, żeby przechowywać chleb. To jest pytanie chyba jedno z wielu, które się powtarza cały czas od moich klientów, jak przechowywać prawidłowo chlebek. Tak więc chlebek nie przechowuje, nie przecho-, nie przechowywujemy w żadnych woreczkach foliowych, ponieważ chlebek się po prostu zaparza i traci smak i wtedy wilgoć po prostu nie odparowuje i no, nie będzie chrupiącej skórki. Także najlepszym sposobem, tak jak robiły to nasze babcie, albo skrzynia drewniana, albo właśnie owijać w naturalne rzeczy, czyli najlepszy by był przy tym len, ale można też w bawełnę po prostu.
Wyglądam na nieogolonego, że wzięłaś żyletkę?
Nie, nie, słuchajcie, to jest, to jest hicior i to jest bardzo fajna rzecz, to jest coś takiego od firmy.
Nie, to nie jest kicior, to jest żyletka.
To jest zwykła żyletka, tak. I to jest coś, czym ja nacinam i kroję swoje chlebki. Ta rzecz nazywa się Beer Monkey i słuchajcie, to jest tak naprawdę nic skomplikowanego. To jest po prostu zwykły trzymak do żyletki. Dlaczego go zamówiłam? Dlatego, że przy takiej ilości chlebów, którą ja produkuję, po prostu miałam wiecznie pocięte palce. Próbuję to rozkręcić, słuchajcie, ale mam nadzieję. O, proszę, tak wygląda. Niezamysłowate. To jest firma, w której można nabyć takie rzeczy i oni mają bardzo różny asortyment i te żyletki po prostu, te żyletki mają japońskie, czyli jedne z lepszych, ponieważ te, które są dostępne w sklepie, stępią się wam po około dziesięciu bochenkach i ja uważam, że jednak japońska stal no, ma tutaj dużo lepsze wartości i, i jest naprawdę bardzo fajna pod tym względem, że się nie tępi, ponieważ tego używam na około miesiąca, a piekę średnio pięć sześć chlebów dziennie, więc możecie sami ocenić ostre cięcie.
Ile czasu piecze się jeden chleb?
Ym, mówimy o procesie produkcyjnym, czy mówimy tylko o procesie pieczenia?
Ogólnie, całość.
Całość. Słuchajcie, całość wyprodukowania takiego bochenku, odpoczynając od nakarmienia zakwasu, będzie trwała około dwudziestu czterech godzin.
Nakarmienia zakwasu?
Tak, ponieważ moje chlebki są na naturalnym, na naturalnych drożdżach, to się nazywa Wild Jets. Eee, Wild East, przepraszam, mój angielski nie jest taki dobry może, ale chodzi o to, e, że to jest fermentacja wody i mąki, którą e, w odpowiedniej proporcji zachowujemy przez siedem dni. Zakwas się robi raz w życiu, e, no chyba że nam coś nie pójdzie i troszkę nam się zemrze ten zakwas i wyrzucamy i od nowa po prostu produkujemy. Zakwas można zasuszyć, jest wiele sposobów na to, żeby go przechować i żeby był cały czas aktywny, trzeba go karmić. Tak jak już mamy swój zakwas po siedmiu dniach, tyle mniej więcej właśnie to trwa, to później możemy użyć takiego zakwasiku do wyprodukowania takiego chlebu. Tylko ja muszę zaznaczyć od razu piekarzom, którzy są niewprawieni, że mój zakwas ma wiele lat. Zakwas świeży może nie podnieść tak ładnie chlebka nam, prawda, jeżeli jesteśmy niewprawieni, dopiero się uczymy, więc ja zalecam pieczenie wtedy chlebka w foremkach, nie takiego. I można na przykład posilić się jednym gramem drożdży, to naprawdę fajnie pomoże i chlebek już urośnie i już zobaczymy dużą różnicę. Żeby zakwas był taki już dobry, to trzeba go regularnie karmić, jak już mówiłam. Ja karmię zakwas trzy razy dziennie o godzinie siódmej, drugiej i dziesiątej wieczorem. E, około trzy gramy zakwasu na dwadzieścia gramów mąki, dwadzieścia gramów wody e, i po prostu fermentuję, prawda, to wszystko bubbly. Resztę niestety, słuchajcie kochani, muszę wam powiedzieć, tego się nie da przechowywać i można tylko z tego zrobić jakieś bliny albo y, jakieś na przykład krakersiki, ponieważ reszta zakwasu jest nam niepotrzebna, musimy ją wyrzucić. Ja wiem, że to z bólem serca dla wszystkich jest, ale z racji tego, że mam go mało, naprawdę jest go malutko, bo dużo zakwasu nie potrzeba, tylko y, później jak szykuję się do przygotowania chlebów, do pieczenia, to ja sobie robię oporę do ciasta, tak, z tego zakwasu, czyli karmię w odpowiedniej ilości zakwas do tego, żeby mi powstało, nie wiem, około stu pięćdziesięciu gramów takiego zakwasu na chlebek.
Muszę się do czegoś przyznać, bo wtedy, kiedy ty mówisz, ja oczywiście słucham z ogromnym zainteresowaniem i jakaś komarzyca, czyli kobieta, wypija mi krew z łydki, ale ponieważ prowadzimy program, więc nie będę jej mordować przynajmniej na razie, a później pewnie ucieknie. Okej, czas nas goni, więc błyskawicznie jeszcze powiedzmy o tych innych gadżetach, które tutaj masz. Przepraszam, że to nazywam gadżetami.
No ale to, to jest taka prawda, słuchajcie, to jest absolutnie śmieszna rzecz i poznałam to na Instagramie. To jest coś, czym ja posypuję sobie chlebek, to jest do parzenia herbaty. Taka sztuczka, którą można kupić sobie w Ikei, kosztuje chyba około dwóch dolarów.
Ja widziałem, pod, podobne kobiety mają w łazience, to się nazywa tam pilotki czy coś takiego.
Papier, tak, tak, ale to, to nie do tego. To jest do tego, że nabieramy, tak jak herbatę sobie nabieramy, to tutaj szybciutko nabieramy mąki i robimy coś takiego i wtedy właśnie nam oprusza ładnie, delikatnie. Tutaj mamy jeszcze...
Do butów to nie jest.
Nie, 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 absolutnie. Tutaj mamy taką szczoteczkę, która, szczoteczkę, która przyszła do czyszczenia koszyczka e, razem z koszyczkiem, ponieważ rzecz, której używam do pieczenia chleba i żeby moje e, bochenki były foremne i ładny kształt miały, to takich koszyczków używam wiklinowych, e, e, przepraszam, ratanowych, boże, nie wiklinowych. Wiklinowe też można użyć. Jeżeli ktoś znajdzie dobrej jakości, to jak najbardziej. Koszt takiego koszyka jest dziesięć dolarów.
Trochę mały, żeby go zabrać na Wielkanoc z pisankami, ale...
Tak, ale to chodzi o to, żeby chlebek miał właśnie kształt i formę. Mogą być te koszyczki, ten jest bez pokrowca, mogą być okrągłe. Wszystko jest do nabycia na eBay. Ja, kupuję, ja kupiłam swoje z Breadtopii, ale oczywiście można kupić z każdej innej firmy. Jakie ktokolwiek, prawda, ma zamiłowanie, to proszę, tak to wygląda. Ten jest bardzo <laughs> często używany, co widać, bo dużo mąki na nim jest. Koszyczków, uwaga, nie myjemy nigdy. Koszyczki tylko i wyłącznie suszymy. Możemy przeprać szmatkę w zimnej wodzie, wręcz w lodowatej i to jest tyle.
No, tyle i aż tyle. Tak się zastanawiam, czy ktoś po wysłuchaniu dokładnego opisu, jak powstaje chleb i jak wygląda u ciebie produkcja, a pokusi się o to, żeby faktycznie spróbować. Ile, ile czasu, ale, ale ile czasu zajęło ci, kiedy już opanowałaś sztukę pieczenia chleba i przygotowywania przede wszystkim ciasta?
E, około trzech miesięcy zapoznawałam się codziennie z pieczeniem chleba i wyrzuciłam kilkanaście swoich bochenków do kosza albo na bułkę tartą, ponieważ e, żadna teoria, żadne książki niczego was nie nauczą, tylko praktyka. Wasze ręce wam powiedzą, w którym momencie ciasto jest gotowe, kiedy jest właśnie gluten się rozkłada odpowiednio, kiedy już można ciągnąć ciasto, kiedy ono już jest gotowe do tego, żeby coś z nim robić. Więc tylko i wyłącznie praktyka. Można bardzo dużo oglądać rzeczy na Instagramie, można również czytać mądre książki, ale to naprawdę niczym, z niczym się nie da porównać, ponieważ nasze babcie nie miały żadnych książek i robiły to po prostu podglądając swoje mamy, ucząc się od nich swoje babcie, no i tak się uczyłam ja również, tak podglądając jakichś piekarzy.
Tak wygląda osoba, która robi te cuda, czyli te piękne chleby i nie tylko te. Olena Kaszuba, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję również za wywiad i za zaproszenie. Smacznego, kochani.
Bardzo dziękuję. Do smacznego to jeszcze trzeba będzie kawałeczek poczekać. Pięknie wam dziękujemy, pozdrawiamy i do usłyszenia. Ja oczywiście...